A czy możemy zobaczyć jakieś przykłady realnych ataków? Na przykład jak wygląda phishingowy S M S lub fałszywa strona banku?
Tak, jak najbardziej. Mam przygotowane trzy wiadomości S M S oraz stronę phishingową. Jak widzicie, link zawarty w tym S M S-ie w nazwie domeny posiada taką, takie sformułowanie adziakurier kropka com. No zdecydowanie nie jest to nazwa y, żadnej nam znanej firmy kurierskiej. Drugi S M S przyszedł od informacji i informuje nas, że jeżeli nie zapłacimy czterech złotych, to zablokują nam połączenia wychodzące. Tutaj podobnie oczywiście jest link y, otwórz kropka to. No zdecydowanie również nie ma nic wspólnego z żadną firmą telekomunikacyjną. No i trzeci S M S, właśnie ten związany ze spoofingiem, czyli podszyciem pod nazwę I N G. Tutaj oszuści wysyłali informację, że ktoś się włamał na nasze konto bankowe i niezwłocznie musimy zmienić hasło.